Siemano, siemandero, Dopal osiemset najlepiej T S M. Dopal osiemset najlepiej T S M, kiedyś znana piosenka, kiedyś znane wśród gitarzystów słowa i generalnie no rzeczywiście coś w tym jest. Ja osobiście przez lata yy, grając na high-gainowych wzmacniaczach skłaniałem się ku temu, żeby ich może nie do końca dopalać. Stwierdziłem, że no kurczę, skoro by ktoś chciał, żeby ten T S tam był wbudowany, to by go wbudował i byłaby to dodatkowa opcja. Takie dodatkowe opcje na przykład pewnie są, no bo nie wiem, jak się patrzy na przykład na Laneya V H sto, no to tam tych psztyczków, elektryczków jest bardzo dużo i oczywiście producenci high-gainowych wzmacniaczy też takie boostery wbudowują we swoje, w swoje graty, no ale na przykład ma, mając, nie wiem, sześćdziesiąt pięć zero pięć czy V H, czy jego trzeba czymś dopalać? No ja do końca cały czas nie wiem, lubię jak te piece grają same z siebie, ale ostatnimi czasy trafiła mi się osiemsetka. osiemsetka trafiła mi się dzięki temu, że mój kolega z Dev Denied, niejaki Kiemzo, przyniósł ją mi tutaj i mówi: graj, pograj, zobacz. No i ta osiemsetka jest to wzmacniacz bardzo prawdziwy. Słyszeliście go już w niejednym, w niejednym filmie i ta osiemsetka generalnie jest wzmacniaczem, który lubi być dopalony. Jest to wzmacniacz, yy, ja się śmieję, że to jest taki wzmacniacz, że właściwie to mógłbym mieć gałkę preampu yy, i gałkę głośności. W tym momencie podczas tego testu wszystkie gałki są ustawione na godzinę dwunastą, wszystkie gałki są transparentnie i w ogóle nic tutaj nie jest kręcone. Kiemzo jeszcze mówi, że weź gej ten basus zdejmij w ogóle do nagrań. Basu w ogóle nie potrzeba, na zero bas można ustawiać. Ja to zrobiłem wszystko na godzinę dwunastą, master jest tak mniej więcej na godzinę drugą, czyli tam na siódemeczkę według tej, tejże skali. E, paczka, która tutaj gra, no to jest oczywiście Marshallowskie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, ale z wymieszanymi głośnikami. Mamy Audixa, mamy Sennheisera, jeśli chodzi o mikrofony i mamy V trzydzieści i G T siedemdziesiąt pięć, G dwanaście T siedemdziesiąt pięć, więc tak dosyć klasycznie jest to, jest to rozwiązane. Te głośniki macie rozbite w panoramie. No i zobaczymy sobie dzisiaj różne boosterki. Zobaczymy sobie, trzy wybrałem. Dzisiejszy film tak naprawdę miał być testem Bass Boosta od Groberta. Ale stwierdziłem, że będzie nudno, jeżeli będzie tylko i wyłącznie jeden efekt. Natomiast rzeczywiście jest to główny bohater dzisiejszego odcinka. Bazboost od Groberta jest to efekt, który został wymyślony przez Łukasza Groberta z firmy Grobert Effects i przez Bazoka z kanału Bazokowego Bartek Zelek Bazok. Jest to no, na pierwszy rzut oka po prostu zwykły taki booster, który po prostu ma, wiecie, jedną, jedną gałeczkę. Ma ukrytą taką tutaj funkcję w postaci takiego trzypozycyjnego przełączniczka. W opcji flat będzie on typowym boosterem, czyli tutaj po prostu dobijamy sobie tych decybeli, dokręcamy ich tam albo na maksa, albo tylko i wyłącznie troszeczkę, na tyle, na ile jest nam to, na tyle, na ile jest nam to y, potrzebne. W opcji mid będziemy mieli leciuteńko podbite e, średnie częstotliwości i no, w, Troszeczkę nam to wpłynie na to, co wychodzi z gitary, więc ta opcja flat raczej nie będzie taka bardziej transparentna, tak? W opcji treble, czyli w tej opcji trzeciej, mamy do czynienia z no, takim treble boostem, czyli podbiją nam się wysokie częstotliwości. Ja nie będę ukrywał i pewnie później też to jeszcze raz powiem, że najbardziej nastawiam się tutaj na dobroć tego, tego midla. Jeżeli chodzi również o ten efekt, to nie dość, że on bardzo ładnie wygląda, jest fajny taki fioletowo-żółty w tych bazokowych, w tych bazokowych kolorach. No naprawdę jest bardzo ładnie wykonany i bardzo ładnie pomalowany i w ogóle robi to robotę. Zresztą ta gałeczka taka trójkątna też tutaj robi konkretną robotę. To tutaj jest taka ciekawa opcja, że patrzcie, mamy tak, input i output po tej stronie, ale mamy również input i output po tej stronie. Więc wpinając go w pedalboard nie jesteśmy ograniczeni do tego, co sobie producent tutaj powymyślał, tylko możemy sobie wybrać. Tak naprawdę możemy się wpiąć tutaj, wyjść tutaj, możemy się wpiąć tutaj, wyjść tutaj, wpiąć tutaj, wyjść tutaj, wpiąć tutaj, wyjść tutaj i tak dalej, i tak dalej. Czyli no, kabloza nas, że tak powiem, nie zeźre, tak? Dalej mamy z tej strony i z tej strony wejście na zasilanie, które jest jednocześnie wyjściem, jak w Exarach. Jest jednocześnie wyjściem na zasilanie, czyli możemy podpiąć się drugim małym kabelkiem do drugiego efektu i zasilić sobie dwa kabelki. No oczywiście jest tutaj true bypass, oczywiście mamy tutaj do czynienia, jak powiedziałem, no z tą jedną gałką, która nam to podbija. I to jest efekt, który tak naprawdę miał być głównym bohaterem tego odcinka i miał być jedynym bohaterem tego odcinka, ale stwierdziłem, no zrobimy sobie inaczej. Do odcinka nie załapały się Muson Tech Shit Power. <laughs> Klasyczny booster z jedną gałką. Do odcinka nie załapały się dwa chińskie kalajno-mowalowe efekty oparte o brzmienie klona Centaura, bardziej overdrive'y. Do odcinka nie załapały się klasyczne rozwiązania w postaci Super Overdrive'a i no to akurat tutaj wersji joyowej T S A, czyli takie najbardziej dwa klasyczne, jeżeli chodzi o overdrive'y oldschoolowe brzmienia. Również nie ma ich w tym odcinku. W tym odcinku nie ma mojego starego boostera, którego zrobił mi kiedyś Adaś. W odcinku nie ma również jeszcze jednej wariacji na temat klona Centaura, którą zrobiła firma Moval i która nazywa się Boostaur. Jak już widzicie, tych opcji tych boosterów jest na tyle dużo, że nie wszystkie mają jedną gałkę. Yy, nie tylko, wiecie, no boosterem nie tylko musi być booster typowy, może też być overdrive użyty w taki sposób, że drive w overdrive skręcamy na zero, a level robimy na, na maksa. Soloman do basu też się nie załapał.
Jeżeli chodzi o efekty Joyo, których używałem przez lata i które bardzo lubię i generalnie cały czas uważam, że są całkiem niezłe, żaden z tych efektów również nie załapał się do tego testu, a bardzo fajnie grają. Zatem co się załapało oprócz Groberta? Oprócz Groberta z całości różnych moich sytuacji, które tutaj posiadam, wybrałem coś, co zawsze uwielbiałem i czym zawsze Marshalla, no akurat tego Marshalla podrabianego dopalałem, i będzie to niejaki Bluesbreaker. Klasyczne rozwiązanie Marshall do Marshalla. Musi tak być, że chciałem to sprawdzić i że Wam to pokażę. A drugą opcją jest opcja, która zawiera niektóre z nawiązań, które już tutaj, że tak powiem, dzisiaj sobie odkryliśmy. Zawiera je dlatego, że mamy do czynienia z Anasoundem. W Anasoundzie, i teraz wejdźcie na stronę Anasounda, żeby mi napisać, jakie tam są brzmienia. Mamy do czynienia z kilkoma, z kilkoma różnymi właśnie brzmieniami. Czy to będzie i klon, i pewnie T S, i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie sobie, jakie, jakie te brzmienia są. I te trzy efekty to są efekty, które sobie dzisiaj obadamy. Ale mówię, przypominam, tak naprawdę Grobert Effects miał być głównym prowodyrem tego wszystkiego. Sprawdźmy, jak to gada. Więc naszą zabawę zaczniemy sobie od wbudowanego w tą gitarę boostera, który po prostu tutaj jest takim malutkim układzikiem pod płytką, z zasilanym bateryjką, maluteńka, maluteńka kosteczka, gdzieś tam, wiecie, układzik scalony, który nam chyba, z tego co pamiętam, to jest dwadzieścia decybeli do góry. Jedziemy. Jak słychać, po prostu podbija nam to sygnał, yy, uwypukla wysokie częstotliwości tego przetwornika, uwypukla to, jak ten przetwornik się zachowuje, yy, ten jego pafoski, oldschoolowy, wcale nie ciepły, gibsonowski charakter. Yy, no i po prostu powoduje, że ten wzmacniacz dostaje tam więcej tego, tego mięska, ale cały czas jest tak oldschoolowo, jest troszeczkę za dużo tej górki moim zdaniem. Ja bym chciał osiągnąć tutaj z tego jednak nowocześniejsze brzmienie, takie bliższe mojemu graniu, czyli takiego środa, który po prostu, no wiecie, pod łapą fajnie, fajnie siedzi. Zobaczymy, czy to się da przy pomocy tych, tych efektów tutaj osiągnąć i zobaczymy, jak to, jak to nam zadziała. Zaczniemy sobie od bass boosterka. Bass boosterek ma trzy opcje. Jest to opcja flat, jest to opcja mid i jest to opcja treble. Opcja flat przypominać będzie nam to brzmienie, które tutaj jest, czyli po prostu będzie to no akurat w tym wypadku regulowalne podbicie yy, sygnału, ale bez żadnego dodawania częstotliwości. W opcji middle no, będziemy się bawili troszkę takimi częstotliwościami, które ja lubię, czyli właśnie tym środeczkiem. Tutaj raczej stawiam na to, że to będzie to, co będzie mi się podobało. No i opcja treble jest to taka opcja treble boosta, czyli po prostu no, treble boost, czyli nic innego jak podbicie wysokich częstotliwości, co jeszcze bardziej zabrudzi górą to, co z tej gitary tutaj wychodzi. No ba Bartek sobie wymyślił ten pick-up taki bardzo pafowski i ten pick-up mu bardzo pafowski wyszedł. Tak jak powiedziałem, no ma tego piachu co, co niemiara. Więc generalnie zaczniemy sobie od tej opcji, zaczniemy sobie od tej opcji flat. Jedziemy.
No więc od razu powiem następującą sprawę. Do tego, co tutaj reprezentuje ten pick-up, opcja tego treble boosta w ogóle nie pasuje i dzieją się tutaj bardzo złe rzeczy tak naprawdę. Eee, natomiast we flacie jest tak, jak powiedziałem, no tak jak to w mieszkaniu. Eee, jest po prostu uwypuklenie tego, podbicie tych częstotliwości, które już tutaj ten pick-up ma. No natomiast tak jak się spodziewałem, opcja middla, czyli podbicia tych średnich częstotliwości, zmiękcza to brzmienie, uplastycznia to brzmienie, powoduje, że to brzmienie jest takie, jakie ja lubię i powoduje, że robi się dużo, dużo nowocześniej. Więc no nie będę ukrywał, że ta opcja bardzo mi się podoba i wcale nie trzeba było też jakoś specjalnie, wiecie, tam rozkręcać tego bardzo, bardzo dużo i wcale nie trzeba było jakoś specjalnie tak robić, żeby, żeby wiecie, no strasznie to napędzało. Częstotliwościami też to robiło. Zostało to brzmienie tego pick-upa, które jest, ta selektywność jego się cały czas zachowała, ale dodało się czegoś takiego, no, lepszego moim zdaniem, powodującego, że mnie się przyjemniej grało, więc bardzo mi się podobała ta opcja i już nawet na tej połowie tej, tej gałeczki robiła robotę. Sprawdźmy sobie w tym momencie Anasounda. Anasound generalnie no, ustawimy go, ustawimy go tak, wiecie, klasycznie jak się ustawia, jak się ustawia overdrive'y i sprawdźmy, co on tutaj nam zapoda.
No na pewno Anasound nie ma tego piasku, które było przy tym treble boostie tutaj i na pewno jest tak zrobiony, że no nawet jak go rozkręcimy sobie tutaj tej górki, no to nie ma jej jakoś tak za dużo. Nie uwypukla też dokładnie tej samej górki, która jest Tutaj, czyli nie robi się takiego strasznego, okrutnego piachu za dużo. Natomiast no, lepiej jednak jak tak gdzieś mniej więcej w tych kategoriach o sobie, sobie go rozpatrywaliśmy. Jak też widzieliście, troszeczkę się pobawiłem tutaj gainem, czyli tak jakby przybrudziłem to brzmienie, które, które tutaj też sobie, sobie wchodzi. We wszystkich tych opcjach, ja już tam nie pamiętam, które to są tutaj, wiecie, tam któryś jest chyba Tube Screamerem, któryś chyba jest klonem Centaura, nie pamiętam, które. We wszystkich tych opcjach dało to radę i znowu to osiemset fajnie z tym, fajnie z tym yy, zagadała, więc generalnie no, ode mnie też tutaj duży, duży plus. Oczywiście tak, no to rozwiązanie tutaj tego midla z, od Groberta yy, było najprostsze, tak, czyli naj, najszybsze, naj, najciekawsze. Tutaj wiecie, zawsze jest jakaś dodatkowa opcja, zawsze coś tam jeszcze byśmy podtweakowali, a może czegoś za dużo. Więc tutaj właściwie włączaliśmy yy, i od razu, i od razu yy, grało. Tutaj trzeba trochę bardziej pod-, pokręcić, ale też działo to, znaczy działało to tak, że działo się bardzo, bardzo fajnie. Sprawdźmy sobie w tym momencie Bluesbreakera, czyli Marshall z Marshallem. E, na razie ustawimy go tak bardzo, bardzo e, klasycznie, na środek, gain na zero, volume na maksa, znowu klasyczna, klasyczna dopałeczka. Jedziemy. E, teraz się tak zastanawiam, na ile one są do siebie podobne, bo ten też e, no, rozmiękcza. Jak słyszycie, każdy z nich gra troszeczkę inaczej, każdy ma troszeczkę inny ten charakter. E, sprawdźmy jeszcze raz tego.
Nie ma wstydu generalnie w Polsce <laughs> robiony efekt. <laughs> To jest bardzo, bardzo lubiany efekt na świecie, bardzo szanowany i wiecie, w wielu gazetach opisywany jako jeden z najfajniejszych i najlepszych, jakie w ogóle były. To rzeczywiście jest całkiem niezły. No to jest klasyk z klasyków, który w ogóle nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, jeżeli chodzi o klasyczność. Natomiast nasz bass boosterek yy, daje radę. Daje radę dosyć konkretnie i słuchajcie, no bardzo mi się ta opcja tego, tego midla podoba i najprawdopodobniej tego bass boosterka to ja sobie włożę w pedalboardzika, żeby on ze mną na chwilkę może pozostał. Myślę, że Labogę będzie ładnie, że Labogę będzie ładnie podbijał. Fajnie, bardzo mi się to spodobało, bardzo mi się to dobrze na tym grało, dobrze mi się siedziało. We wszystkich tych opcjach było dużo ciekawego brzmienia i oczywiście to brzmienie się napędziło bardzo, bardzo fajnie każdym z tych efektów, ale Bass Booster na pewno tutaj zrobił konkretną robotę, więc yy, polecam, polecam bardzo serdecznie. Każdy z tych efektów polecam, ale Bass Boost jest z Polski, jest od naszego, wiecie, gitarowego Łukasza Groberta, który, który chyba te efekty jednak, chyba umie w efekty. E, nie wiem, na ile tutaj co tu Bazok w nim robił i na ile Bazok miał, do, wiecie, że tam co tam tweakował, a na ile to była robota e, Łukasza, ale jednemu i drugiemu, jeśli cokolwiek, każdy co tutaj włożył, to wyszło, bo dobrze z tego wychodzi. <laughs> Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że chce się Wam na tym kanale być, dziękuję, że, że oglądacie. Jak zwykle oczywiście na końcu lista patronów za chwileczkę. Słuchajcie, no to można kupić ze zniżką od, od Groberta. Wszystkie zniżki są w opisie. To na przykład można kupić w Riffie, zresztą ja to chyba nawet w Riffie kupiłem. Nie, to kupiłem w Anglii, a potem robiłem film dla Riffu, jeżeli chodzi o to. Marshalla można, ostatnio widziałem, że są w Thomannie. Wszystkim tym, którzy kupują w Thomannie z moim reflinkiem, bardzo, bardzo dziękuję. Ten reflink również jest w opisie odcinka. Ogólnie Wam dziękuję za to, że wspieracie na różne, różniste sposoby. Najważniejsi oczywiście wspierający to ci, którzy klikają wesprzyj pod filmem, którzy tam w komentarzach pod filmami na YouTubie czasami coś płacą, pozdro Bigu. No i oczywiście patroni, których widzicie w tym momencie na liście. Mega sytuacja, że chce się Wam oglądać, że chce się Wam pomagać. Ja bardzo za to dziękuję. Mam nadzieję, że widzicie, że kanał idzie do przodu i że się rozwija i mam nadzieję, że to jest widoczne. Bardzo jeszcze raz pozdrawiam. Nie ma wstydu, jeżeli chodzi o Bass Boosta. Naprawdę gra to bardzo dobrze. Mówię, porównałem z całkiem niezłymi efektami. Ten to ma w sobie kilka efektów.
Polskie rzeczy górą. Przypominając o tym, że polskie rzeczy górą, P G F, Poland Guitar Fest, dwudziestego trzeciego marca. Grobert tam będzie, ja tam będę, Bazok tam będzie, C T G tam będzie, O F S tam będzie, Mensinger będzie, Laboga będzie, Taurus będzie, wiele ludzi będzie, Vermilion też będzie. Eee... Dziękuję Wam bardzo.